Poniedziałek, 20 stycznia 2025. Czas na aktualizację. Jestem w miejscu, gdzie jest bardzo zimno. Zresztą w całej Ameryce Północnej ma być w tym tygodniu zimno, prawie że w całej. I ten mróz ma zejść podobno aż do Meksyku. Że na północy w Meksyku będzie minus 5, a w Teksasie podobno minus 15, minus 14. W Montrealu jutro będzie najbardziej zimny dzień w roku, tak mówią. Będzie poniżej minus 20, a w obecnej chwili znajduję się w okolicach Chicago na truckstopie, gdzie będę ładował się, znaczy na truckstopie nie będę się ładował, jestem jakieś 30 km od firmy, gdzie będę się dzisiaj ładował marchewką, która przybyła z Kalifornii pociągiem. Tamten tydzień był <laughs> bardzo, bardzo, końcówka tamtego tygodnia była bardzo ciekawa, dużo przygód miałem, więc w poniedziałek byłem w British Columbii. Już wtedy wiedziałem, że nie jadę robić moje zrzutki, tylko jadę się przepiąć naczepami i zasuwam do Winnipegu. I tak się stało. Przyjechałem planowo do Winnipegu, kiedy to było? W środę w nocy, wieczorem. W środę po południu, w czwartek w nocy miałem zrzutkę. I <laughs> na rozładunku, jak już cofnąłem się pod rampę, zdechł mi rozrusznik. Także udało mi się dostarczyć towar, ale już spod rampy nie mogłem ruszyć. Rano przyjechała ekipa, wymieniła rozrusznik na miejscu. Co dobrze, bo w piątek rano miałem załadunek w Minnesocie, jakieś 1000 km od miejsca, gdzie się zdejmowałem. Więc rozładowali mnie, naprawili mi rozrusznik i w piątek rano o godzinie 3 rano wyjechałem do Minnesoty na załadunek, notabene uciekając przed właśnie zimnym powietrzem oraz śnieżycą, która przyszła do Winnipegu. Ja wyjechałem z Winnipegu o 3 nad ranem, śnieżyca przyszła tak o 8, 9 i sparaliżowała całe miasto, nie? No i w piątek już się zaczęło. Przygód ciąg dalszy, raczej. To nie zaczęło się, tylko zaczęło się od rozrusznika, a później <laughs> przygód ciąg dalszy. Zdążyłem na załadunek, którym awizacja była na pierwszą po południu, przyjechałem tam po 12. No i przy rejestracji pani się spytała, jaki mam typ naczepy. Ja mówię, że chłodnia i tam 53 stopnie. Mówi, no chłodnia to nie za bardzo, bo my ten ładunek mamy pod sam sufit i rękaw od chłodni i nie pozwoli załadować naszego towaru i zostałem odrzucony z załadunku. Więc w piątek zostałem, jak to się mówi przysłowiowo, z ręką w nocniku. I już myślałem, że będę kiblował w Minnesocie do poniedziałku, a tu nie, telefon o 4 po południu.
Że mam się załadować w sobotę rano w Iowa mięso do Montrealu. Mówię, kurde, niesamowite. I mówi, że ładunek jest gotowy, bo jest do zebrania już dzisiaj wieczorem. Mówię, no dobra, no ale ja nie mam godzin. Ona mówi, wie, dlatego zrobili awizację na sobotę rano. No, stawiam się na załadunku w sobotę rano i pani mówi mi, ale ten ładunek już odjechał. Ktoś go inny wziął. No i był jeden wielki klops. Więc ja już mówię, no dobra, to już drugi raz w 2 dni, gdy się nie mogę załadować, to <laughs> już jest ciekawie. I później, jakieś 3 godzinki później, spedycja do mnie zadzwoniła, że w Chicago będę się ładował w poniedziałek marchewką do Montrealu, właśnie tutaj, gdzie jestem. No. Także dotarłem tutaj wczoraj, w sumie w sobotę wieczorem już byłem blisko Chicago. Wczoraj się tylko przybliżyłem godzinkę, żeby mieć mniej jazdy na dzisiaj i na jutro. Jeśli dobrze pójdzie na tym załadunku dzisiaj, to jutro przed południem <laughs> jestem w Montrealu. Także to jest to, co u mnie słychać. Teraz według zwyczaju odpowiem na pytania, które zadaliście w aktualizacji wcześniejszej. Pytanie numer 1. Zdarzyło ci się, że natrafiłeś na Polaka na załadunku i rozmawialiście po polsku? Tak. Jako wózkowy kilka razy to się zdarzyło i najczęściej to się zdarza właśnie w okolicach tutaj Chicago albo w Toronto. Kierowców też się spotyka, którzy mówią po polsku. Pytanie numer 2. Czy będą jeszcze filmy z jazdy w stylu ASMR, tak jak na zakończenie jednego z ostatnich odcinków? Mogę tak robić, tylko powiedzcie mi, czy chcecie, żebym takie filmy robił. A ASMR to jest, no po prostu, że nic nie mówię, tylko nagrywam, jak jadę z kamerą tu, albo może nawet dam kamerę tu, gdzie jest teraz, tylko że odwróconą na mnie. Pytanie, także powiedzcie mi w komentarzach. Pytanie numer 3. Czy nie sądzisz, że jazda amerykańskim klasykiem na dłuższą metę byłaby bardziej męcząca? Dudniące wydechy i gorsze cofanie. Znaczy ja już jeździłem, może nie klasykiem, ale amerykańskim truckiem, takim Kenworthem, mrówką. Kabina była taka, z tyłu było fajnie, ale właśnie cofanie było do bani i szum był do bani, męczący na dłuższą metę, ale co najbardziej mnie męczyło w tym trucku, to kierownica. Ona była taka twarda, że po 10 godzinach jazdy bolały mnie ręce od tych wszystkich wstrząsów i drgań, które miały ten. Do tego izolacja drzwi była gorsza i jak na przykład było tak zimno jak teraz, to chociaż tym Volvo też nie jest wcale dużo lepiej, to <laughs> wiało mi, że musiałem zakładać kurtkę, kurczę, z boku, nie? Jedyne co fajne by było w amerykańskim klasyku, to skrzynia biegów. I niektóre traki, szczególnie Volvo, to już można też powiedzieć, że są Volvo klasyki z lat 2000, 1900 któryś tam, te Volvo były lepiej wyciszone. No. I pytanie numer 4. Czy to prawda, że w Volvach często cieknie dach? Tak. Nie tylko dach, tylko gdzieś tutaj przy szybach. W tym nic nie cieknie na szczęście, ale tak, w bordowym ciekło. W czerwonym ciekło i jedynie co w niebieskim tym nie ciekło i w tym.
Tak, a w czarnym, co miałem w sezonie wcześniej, troszeczkę też, jak padał bardzo mocno deszcz, tapicerka robiła się mokra. Takie są Volvo. Pytanie numer 5. Czy planujesz się wybrać na wakacje w trasę po Europie z kuzynem Sławkiem, tak jak kiedyś byliście w Rumunii? Niestety Sławek już od prawie 2 lat nie jeździ. Od roku czy półtora roku już nie jeździ, więc nie mam jak się z nim wybrać w trasę. Dobra, ale w tym roku jedziemy razem na Chorwację, bo spodobało mu się, <laughs> jak obejrzał jeden z moich filmów. Taki to był typ pytań. Zadawajcie kolejne, na kolejne odpowiem za tydzień, a za tydzień, jak dobrze pójdzie, będę już w trasie. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. Pa!